Justyna Wojciechowska, T V Reklama, jest z nami Wielki Bu, cześć.
Dzień dobry.
Powiedz mi, skąd pomysł na walkę z Nikolą?
Kurczę, no. Yy, zaskoczyła się trochę pytanie. Nie no, yy, no, ten pomysł już jakby był od długiego czasu. My o tej walce rozmawiamy przynajmniej od roku, jak nie dwóch. No i pojawiła się taka możliwość, na... mogłem wziąć walkę w F E N. Miałem realnie dobrać przeciwnika, więc wydaje mi się, że najciekawszym zestawieniem tak na, na szybko dobranym był właśnie Nikola.
E, a powiedz mi, a co z Denisem Załęckim? Czy dojdzie do tej walki?
To trzeba pytać, pytać Denisa. No ja jestem przygotowany od roku, niejako zgłaszam gotowość do walki, ale już widziałem tyle tych pretekstów zbijania terminu, że sam nie wierzę już w realizację tego, więc będzie miał czas, ochotę, czy, czy na tyle odwagi. Ma mój numer, niech dzwoni.
A jak myślisz właśnie, dlaczego Denis nie chce tej walki?
Wiesz co, wydaje mi się, kurde no, jak mnie zaczepiał, to jeszcze nie miał tej przyjemności zbicia czy tam konfrontacji z Alanem. Nie był rozpoznawalny, szukał, robił to, co robi teraz. Wyłapuje kogoś, kto jest rozpoznawalny, krzyczy, obraża, wykrzykuje walkę, zbija profity, czy no, w postaci w pieniędzy i popularności, a czy wygra, czy przegra, to chyba jest drugoplanowa rola tej walki, nie? Więc wydaje mi się, że taki sam był. No to jest cyklicznie to samo, więc no, schemat jest ten sam, więc chyba to nikogo nie dziwi, nie?
A jeśli wygrasz z Nikolą, to powiedz mi, czy masz kogoś właśnie na celowniku, e, oprócz Denisa?
<laughs> Mam, znaczy ja już mam pomawianą całą, całą kolejkę następnych walk. Dwa tygodnie później biję się w Krwawym Sporcie, dwudziestego piątego marca we Włocławku, a później już jak leci, nie?
Ja chciałam zapytać o tą e, sprawę e, właśnie, e, czy gdyby nie nagłośnienie właśnie tej sprawy, e, że mieli ci odwołać walkę, czy myślisz, że doszłoby do niej?
Nie wiem. Nie.
Bo została właśnie ta sprawa bardzo nagłośniona i czy myślisz, że przez to, że została tak nagłośniona, to właśnie spowodowało, że dostałeś tę walkę?
Jasne, nie wiem, wiesz, nie brałem udziału w rozmowach za kulisami. Na pewno dużą rolę też, też odegrał Fen, który walczył o tą walkę. Paweł, pan prezes, <laughs> bieżący Freak Fighter, bardzo, bardzo starał się, żeby to doszło do skutku i, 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 i wydaje mi się, że to też, też, to też jego zasługa. Nie wiem, czy w większym, większym, czy mniejszym stopniu. Nie wiem, co miało tak naprawdę wpływ. Cieszę się, że jest.
A co myślisz o, o Denisie Labrydze, nowym e, nabytku e, High League? E, jak w ogóle go oceniasz?
Czy wiesz, no my tak rozmawialiśmy parę razy. Wydaje mi się, że to bardzo inteligentny chłopak, fajnie się wstrzelił. Yy, walka w Wotore krwawa i pierwsza i, i rewanż, fajnie. No wydaje mi się, że ciężko go chłopaka nie lubić, nie? A, a co do poziomu sportowego, to zobaczymy. No, trener mi mówi, żeby nigdy nie oceniać zawodnika po jednej walce, więc zobaczymy, co, co pokaże walka z Karwatem, nie?
A zmierzyłbyś się z nim, gdybyś dostał taką propozycję?
Znaczy, ja, tak jak już wielokrotnie mówiłem, ja nie jestem sportowcem budującym ranking. Nie? Mi, czy wygram, czy przegram, to nie ma dużej różnicy, więc jestem w stanie podjąć każde wyzwanie. Tylko wiadomo, <laughs> musi się zgadzać pieniądz, nie?
E, Tutaj, jeśli chodzi o zawodników, e, Piechowiak, e, Denis Załęcki, Denis Labryga, e, Piotr Szeliga, e, który byłby dla ciebie takim e, najmocniej, według ciebie jest najmocniejszym zawodnikiem i z kim chciałbyś e, stoczyć walkę?
Najmocniejszym zawodnikiem, wydaje mi się, Denis Labryga, ale najłatwiej byłoby chyba od dołu, albo od, no nie wiem, ciężko, ciężko gdybać, czy budować od zasięgów, no to chyba Szeligę najłatwiej było, ale z Szeligą też mam dobry kontakt, więc wydaje mi się, że najfajniej by było teraz zacząć od Piechowiaka, bo dalej mi świta gdzieś w głowie ta jego wypowiedź na temat depresji, że wystarczy iść na trening i, i będzie spoko, więc tak jak się lubiliśmy, tak gdzieś mi to huczy w głowie. Denis Załęcki musi się sam zebrać na odwagę. No i praktycznie wytyczyliśmy już kolejkę, nie? <laughs>
Właśnie u szalonego reportera e, wspomniałeś o Bestii Piechowiaku. E, Powiedziałeś, że właśnie denerwuje cię, bo e, mówi źle o ludzi, ludziach z depresją. Ty borykałeś się z tą depresją e, i powiedz mi, czy chciałbyś się z nim skonfrontować właśnie w oktagonie?
Znaczy jasne, tak jak mówiłem, ja mogę bić się z każdym, no ale to też nie jest tak, że ja tutaj jest jakaś zła krew, czy ja go teraz nie lubię, no wiesz, to może też powiedział, może wypowiedział się na temat sprawy, której nie rozumie, bardzo powierzchownie, patrząc na to, że faktycznie dużo ludzi siedzi na dupie i, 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 i narzeka, że ma depresję i tak naprawdę myśli, że to wystarczy wypocić, a, a to nie jest tak, bo ja robię na przykład dwa treningi dziennie i często ten zajazd treningowy albo jakiś deficyt kaloryczny bardzo mocno pogłębia ten stan, więc nie wiem, ale kolejny, który nie wiem, ale się wypowiem, więc fajnie jakby zrozumiał, a nie musimy od razu się o to kłócić. To nie jest tak, że ja go teraz nienawidzę, nie? Tylko, tylko mi nie pasuje ta jedna wypowiedź, która gdzieś mi tam huczy w głowie, nie?
Powiedz mi, która federacja jest ci najbliższa? Fame M M A, Halik czy Prime?
Pomidor. <laughs> Nie no.
Gdzie czujesz się najlepiej?
Yy, wszędzie czuję się dobrze, znaczy wszędzie, no.
Na pewno za... jeździć na galę zacząłem od Fenu, no bo, bo z, z Pawłem Jóźwiakiem znamy się chyba zanim jeszcze
Tak, a ja zapytam właśnie o gale freakowe bardziej.
frikowe, no to no to, no to z gal frikowych naj, chyba pierwszą poznałem Fame. Tak samo blisko mi, no, jak nie bliżej do Prime'u. Ciężko powiedzieć, no bo to jest, są, dla mnie to są też mocno układy takie towarzyskie, nie? Z, i z Fame'em, i z Prime'em jest mi bardzo blisko, z High League'iem trochę dalej, no nie, że tak powiem, znamy się, ale albo po prostu się znamy, a tu, tu żyjemy, są bardzo blisko już poza tym całym scenariuszem tych, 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 tych gal. No to tak jak mówię, no towarzysko nasze rodziny się znają w większości jakichś tam ludzi pracujących przy tym, więc ja trochę inaczej oceniam te gale sportowe niż przeciętny widz czy zawodnik, nie?
A co uważasz o wadze ciężkiej we frikach właśnie?
Że prawie nie istnieje? <laughs> Nie wiem. No tak naprawdę, kurczę, no. Yy, na początku tylko Fame wyznaczał, wyznaczał jakiś standard i bardzo mieli problem chyba z tą wagą ciężką. No i, i trochę się wystrzelali, więc zobaczymy, co będzie. Kurczę, no bo co jest wagą ciężką? Denis, dwa Denisy teraz tam, Karwat, tak? Gdzieś zapomniany Radzikowski i Piechowiak, nie? W sumie Prime jeszcze tych dwóch ostatnich <laughs> gladiatorów. No nie, no jest bardzo uboga, no więc, więc dużo zestawień nie ma, więc ciężko, ciężko, ciężko tu coś uważać.
Mamy tutaj takie urządzenie, badanie uścisku dłoni. Tutaj inni zawodnicy też brali w tym udział. Czy chciałbyś może spróbować? Na...
Najprawdopodobniej będę w tym najsłabszy, ale...
Dlaczego tak myślisz? No, waga ciężka w końcu.
<laughs> No właśnie, ale może ja za mało się ściskam. <laughs>
Na razie y, najlepszy, y, najlepszy wynik ma Karwat.
No, to, to nie wątpię, dobrze, że tego nie połamał.
sześćdziesiąt siedem kilo. Zobaczymy ile. Y...
Jest nadludzko silny. Za wewnątrz, wewnątrz, tak? Tu? No. Aaaa!
To, to krótko. pięćdziesiąt dziewięć i jeden.
Ile do Karwata?
Troszeczkę. On miał sześćdziesiąt siedem.
Kurde, no to i tak dobrze, że tego nie połamałeś, nie? <laughs>
No myśleliśmy właśnie, że ty połamiesz.
Nie, no kurde, gdzie do Karwata? Przecież Karwat jest strongmanem, jest chyba nawet bardzo silny nawet jak na strongmana, to gdzie mi do takiego wyjadacza? Na razie jesteśmy na Federacji Sportowej, później co będzie, to...
Właśnie. A jeśli miałbyś wybierać właśnie friki, a gale sportowe, to co byś wybrał?
Znaczy dla mnie to Kurczę, ja nie widzę takiej jakiejś różnicy tak naprawdę. Czy walka sportowa, o, to zawsze jest walka sportowa dla mnie. Więc jak już dopuszcza się do kogoś do takiego zestawienia, no to też nie jest ktoś, kto przechodzi ulicą. To jest sportowiec może z innej dziedziny, albo, albo czy ci youtuberzy, czy też już odrobili lekcję, nie? To już nie jest tak, że to są jacyś ludzie, którzy się nigdy nie bili, więc, więc dla mnie każde zestawienie jest sportowe, a tak naprawdę liczy się, różni się tylko logo i pewnie stawka, nie? Więc
Dobra, dziękuję w takim razie.
<laughs> tyle, dziękuję.